Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele. Zbliżający się okres świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku to czas refleksji, zadumy nad tym, co za nami, ale też czas radości i wspaniałej zabawy. I właśnie takich świąt Państwu życzę. Spokojnych, ale zarazem radosnych, spędzonych w gronie rodziny i swoich najbliższych. W Sylwestra tradycyjnie szampańskiej zabawy i udanego wieczoru. Natomiast na nowy rok oczywiście zdrowia, bo to najcenniejsze, ale spełnienia marzeń życzyłbym Państwu, tych małych i tych największych. I wiary. Wiary w to, że ten nowy rok może być po prostu lepszy. Tego z całego serca wszystkim Państwu życzę.